To wszystko, tu są moje rzeczy. Tu, tu. Okej, także jest już dwudziesta i jak widać jestem już w moim pokoju. Nie będę nic pokazywać teraz, bo tu jest jeden wielki syf trochę. No, nie ma co pokazywać za bardzo, po prostu muszę sobie zacząć tutaj ogarniać, ale pewnie zrobię większość dopiero jutro. Teraz chyba po prostu ubiorę sobie tylko po pościel, wyciągnę kołdrę i poduszkę. Może rozłożę sobie telewizor, bo mam, mam ochotę, albo w sumie wezmę laptopa może, bo, bo i tak jeszcze nie mam biurka, tu mam tylko skręconą toaletkę, więc chyba może jeszcze nie będę tej telewizji... Właśnie, bo ja nie mówiłam, że ja kupiłam sobie taki monitor, tam leży. Wygląda jak monitor, ale to jest telewizor, ale to zobaczycie może w sumie później, więc, więc albo zacznę ogarniać, albo się idę umyć, albo idę coś zjeść. O, o, bo przywiozłam sobie pierogi, więc chyba teraz je zrobię. Lena robi bagietkę i miałam jej otworzyć tą bagietkę, no i się przecięłam. Ja w sumie drugi dzień się dzisiaj, drugi raz się dzisiaj przecięłam. Jakieś dziesięć minut temu się dopiero obudziłam, więc mam nadzieję, że jakoś wyglądam. Widzicie już mniej więcej nową scenerię. Jestem ciekawa, jakie to jest dla was uczucie, że teraz, wiecie, będzie zupełnie inaczej też na tych vlogach, ale moje życie też będzie zupełnie inne. I właśnie jeżeli chodzi o pierwszą noc, to ogólnie wszystko było spoko do momentu, jak się poszliśmy, wiecie, umyć i, i do swoich pokoi i była taka cisza, to wtedy tak trochę, trochę mi było smutno, w sensie tęskniłam za domem i no i byłam trochę zestresowana, ale właśnie zawsze, zawsze tak mam w nocy, że na przykład teraz się budziłam i teraz wiecie, jest chill, jest fajnie, fajny pokój i w ogóle. I na przykład teraz się nie stresuję w ogóle pójściem na studia, ale, ale znowu jak jest wieczór, to jest, to jest, to jest gorzej. Więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj, ale dzisiaj znowu przyjedzie cała moja rodzina, w sensie i moi rodzice i brat, bo wczoraj tylko byłam z rodzicami, bo już by się i tak brat nie zmieścił. I przywiozą mi biurko i resztę rzeczy i możliwe, że pojedziemy po Ikei, do Ikei, po jakieś lustro. No i tak, tak wygląda pierwszy dzień. Tu się przycięłam i cały czas mi z tego leci krew, to wam pokazywałam wczoraj. Ale w ogóle mam taką super pościel, ona jest taka, mm, jakby to powiedzieć, juicy, ale taka, no nie taka płaska, tylko taka duża. I w ogóle umyłam włosy, ale poszłam w sumie szybko spać trochę po, po wykąpaniu się i wyglądają, jakby były tłuste, bo po prostu spałam na nich. Więc dzisiaj znowu będę musiała umyć, ale nie chciałam na świeżej poduszce z brudnymi włosami trochę tam leżeć.
Wróciłam, mam śniadanie, ale fajnie wygląda to na tym ciemnym talerzu. Chciałam pokazać takie śniadanie. Miałam sobie zrobić kakałko, ale zapomniałam mleka, ale później przyjdzie moja mama i mi przywiezie zakupy, więc no, więc później sobie wieczorem może zrobię kakałko, ale w ogóle Jezu, moje ręce, one są jak po jakiejś walce. Jestem poparzona, tu jestem przecięta, tu jeszcze jestem przecięta. Dobra, nie mamy co robić za bardzo, więc będziemy teraz składać dalej o szafkę nocną i trzeba wbić gwoździe, dlatego nie zrobiłyśmy tego wczoraj, żeby nie <laughs> walić sąsiadom. No, tylko wiesz...
Albo to może ta górna? A nie, bo my już zamontowałyśmy chyba tą górę, tą górę przytwierdziłyśmy tutaj.
No bo tu są, no... Czyli najpierw po bokach. To jest takie głośne, <laughs> jeszcze dwadzieścia pięć. Dobra, szafeczka złożona. Nie jest ona jakiejś najlepszej jakości, bo ona kosztowała sto złotych, więc no. I tutaj, tutaj troszkę wystaje, ale to nieważne. <laughs> Ważne, że stoi. Było troszkę problemów i komplikacji, ale stoi. Lena, składasz ze mną lustro? To przyłaź tu. Bo kupiłam jako toaletkę to takie małe biurko z, z Ikei, tylko właśnie to jest ta dziura. O, ale w sumie jak da się tak lustro, to ono zakrywa, więc jest git. <laughs> Nie gadaj.
Ale teraz jest...
Serio?
Jest?
No, jest.
Weź ją!
Hello vlog! Chwilę się nie odzywam. Mam prawie skończony pokój, w sensie jeszcze jest dużo sprzątania tutaj, takiego ogarniania, ale jest już dwudziesta. Dokładnie dwudziesta... A Lena jest dwudziesta pierwsza jedenaście? Ja cię smolę. A my na jutro na dziewiątą musimy iść właśnie tam na uniwersytet, bo idziemy na ten sam jakby co? W sensie nie na ten sam kierunek, ale na tę samą uczelnię, bo jest o dziewiątej takie jakieś spotkanie informacyjne. No, ee, ale mam mniej więcej, mniej więcej ogarnięty pokój, ale nie chcę na razie pokazywać, bo chcę zrobić taki grand reveal, jak będzie już wszystko gotowe, bo właśnie przyjechali moi rodzice dzisiaj, przywieźli mi tutaj biurko z bratem i, i w sumie fajnie, bo no Nie wiem, jakoś muszę się jeszcze przyzwyczaić trochę. Ale wyjęłam sobie z worków tych wszystkich swetry już mniej więcej do szafy. Ona jest dosyć spora, więc na luzie raczej zmieszczę ciuchy. Tak jeszcze tu mam dwie walizki i powsadzam sobie teraz ubrania, bo muszę też wybrać, co jutro ubiorę, choć nie mamy się chyba elegancko ubierać, ale w sumie nie wiem, muszę też zobaczyć. Więc sobie to powyciągam i będę miała już taką największą robotę ogarniętą. Nie dość, że zostały mi cztery wieszaki, to się okazało, że jeszcze ta cała walizka jest pełna ubrań, które nie mam pojęcia skąd się wzięły. Ja myślałam, że ta szafa będzie taka, wiesz, wielka. I tam, tam jeszcze w ogóle leżą te cztery kosze z moją bielizną. Bo zrobiłyśmy lekką przerwę i idziemy do Żabki po słodycze. W sensie Lena chce słodycze, bo mi mama, mama właśnie dzisiaj zrobiła całe zakupy i kupiła mi dwie czekolady gorzkie i M and M'sy. Więc ja jestem zaopatrzona, ale w sumie też idziemy trochę po to, żeby się też przejść. Yy, no, bo jesteśmy już drugi dzień, a w sumie ani razu nie wyszłyśmy, bo nawet nie było czasu za bardzo. Bo dzisiaj mi w ogóle strasznie szybko minął dzień. Ja nawet ani razu nie patrzyłam na telefon. W sensie tak, że nie no, z rana tylko, na TikToka. Kefir. Patrz, to takie fajne. O, jeżyki też są dobre. Patrz. I tego nie grali jeszcze.
Ja to chyba widziałam i myślałam, że być, ale nie jestem pewna.
Jest wtorek. Czujecie, że po czterech miesiącach wakacji w końcu jest ten ostatni dzień wakacji. Nie wiem, trochę dziwnie, nie? W sensie, bo już się przyzwyczaiłam do tego, że ja po prostu nic nie robię. W sensie, że nie uczę się. Jest szósta pięćdziesiąt dziewięć i około ósmej wychodzimy dzisiaj. Olena wyszła. Cześć! Yy, ale tak, byłam wczoraj właśnie w Agacie jeszcze z rodzicami i kupiłam dywan, ale to też pokażę później, jak będę pokazywała pokój. I kupiłam jeszcze takie pojemniki. W ogóle tam było o dziwo bardzo tanio, nawet wydaje mi się, że taniej niż w Pepco, więc możecie tam wpaść, jak szukacie właśnie jakichś rzeczy takich... Ej, kurde, strasznie głośno przez to okno, mam wrażenie. Coś tu szuszczy, jakieś auto czy coś. E, ale kupiłam trzy takie pojemniki na jakieś, nie wiem jeszcze co, na, no na jakieś jedzenie, na pewno jakoś zagospodaruję. Od najmniejszego na, do największego był za sześć, siedem i osiem złotych. I one są szklane. I do tego jest taka drewniana nakładka. Więc moim zdaniem naprawdę mało. Więc sobie teraz jeszcze coś przysypię, jak może mam jeszcze chwilę czasu. Albo nie, dobra. Ja to muszę przemyśleć jednak, co ja dokładnie chcę przysypać. To jednak później to zrobimy. I robimy śniadanie. Dobra.
Może zjem chleb, żeby się nie zepsuł. Zrobiłam sobie już śniadanie. Musiałam wyłączyć kamerę, żeby się skupić, ale tak wyszło. dwadzieścia minut robiłam i zostało mi około czterdzieści minut do wyjścia, więc się śpieszę, szybko idę to zjeść. Zrobiłam sobie tutaj herbatkę. Taki w ogóle kubek sobie kupiłam w Sinsay, ładny. I tu jest jeszcze taki napis od środka, ale go nie widać. A, i dałam sobie tam imbir. Także byłyśmy na tym spotkaniu i ogólnie mega spoko, w sensie czuję się taka podekscytowana pod tym względem, że w sensie taka spokojna, bo było dużo informacji i było spoko. Miałam plan, żeby do kogoś zagadać coś, ale to nie wyszło. I poszliśmy do galerii, bo jeszcze mamy kilka rzeczy do ogarnięcia, jakichś takich drobnych balsam do ciała. I teraz przyszliśmy do Kosty i będziemy piły herbatę i kawę, bo jest dzisiaj dzień kawy, więc jest promocja, ale ja nie piję kawy, ale Lena pije kawę. Lena, ty, co tam masz dokładnie? Nie ma w świątecznym kubeczku.
Pumpkin latte. Nie ma świątecznych kubeczków.
Pumpkin, pumpkin latte? A ja dostałam takie fancy w ogóle tu. I to jest tyle imbiru, to będzie takie fajne i tutaj woda. Okej, to będzie taki bliski kadr. Tu mi w ogóle para leci, bo sobie zrobiłam właśnie obiad. Wiadomo, to samo w tym samym naczyniu. Ale jest, jestem tak blisko, żeby jeszcze nie pokazywać pokoju, żeby, żebyście mieli niespodziankę jeszcze. Bo jeszcze muszę go trochę posprzątać, ale też dzisiaj dopiero teraz wróciłyśmy z Leną, bo jest piętnasta. I byłyśmy na tym spotkaniu, później poszłyśmy właśnie do galerii ogarnąć kilka rzeczy jakieś jeszcze kupić i byłyśmy w Koście, sobie siadłyśmy. Na ile tam byłyśmy? Godzinę? Dwie? I później poszłyśmy na rynek do Empika, bo Lena szukała zeszytu. Później poszłyśmy jeszcze do takiego sklepu z tanimi książkami i później wróciłyśmy do mieszkania i jesteśmy <laughs> strasznie głodne, więc właśnie jem obiad i później obiecuję, że posprzątam pokój i w końcu pokażę pokój. Byłyśmy w Rossmannie i póki co tylko tam, ale za chwilę idziemy do Pepco jeszcze, yy, ale zrobię wam haul. Ale kupiłam taki krem pierwszy raz, bo musiałam jakiś balsam do ciała sobie kupić. Wiadomo, teraz trzeba oszczędzać, więc wzięłam jakiś z Ziai, taki masło kakaowe, nawet ładnie pachnie, bo sobie powąchałam. Za dziesięć złotych był za czterysta mililitrów, bo ja lubię ten z Nivei, taki w ciemnym niebieskim opakowaniu. I on był na promocji za dwadzieścia sześć złotych, ale w sumie wcale nie wychodził tak tanio, bo był, miał sześćset mililitrów. Więc w sumie ten się bardziej opłaca. No ale zobaczymy, jak się ten sprawdzi, bo właśnie z Ziai jeszcze nigdy nie miałam. Pachnie ładnie, tak, tak właśnie słodko, trochę nawet mi się z kokosem kojarzy, ale tu chyba nie ma żadnego kokosa. Dobra, następnie kupiłam podpaski po prostu, żeby mieć na zapas, bo tu mam tylko cztery, więc sobie już kupiłam.
Następnie wzięłam antyperspirant, bo właśnie ja ten kupiłam, jak jechałyśmy do Zadaru z Leną i ja kupiłam mini wersję i on mi naprawdę ładnie pachnie, a teraz, teraz ja coś się pocę ostatnio. Ja wcześniej nie zdarzało, a więc wzięłam go, bo jeszcze mam ten mini w łazience, ale uznałam, że w sumie go sobie będę dawała może do torebki, albo jak będę miała W F, no i też za niedługo się pewnie skończy w końcu, więc sobie wzięłam, bo wcześniej nie widziałam pełnej wersji go, a teraz był, więc wzięłam. No i jeszcze tylko w sumie kupiłam nitkę dentystyczną, bo też nie mam, bo zostawiłam w domu, i taki czyścik do języka. Wzięłam zielony, bo Lena ma różowy, a to, no chyba to tak fajnie dobrze używać, zdrowo, więc no, to wszystko. Więc w sumie takie potrzebne rzeczy, nie kupowałam nic niepotrzebnego, więc jestem dumna. Jakie są fajne.
I ty masz ten kocyk?
A ten domek fajny na ciastko. Przyszłam ubrana jak żul. No ale trudno. Okej, przyszedł w końcu moment, na który pewnie czekaliście najbardziej i pokażę wam mój pokój. I jeszcze dodam, że jestem z niego bardzo zadowolona i w sumie wygląda tak, jak zawsze chciałam, żeby wyglądał. Także wkraczamy. Zapraszam. Tutaj jest szafa i właśnie udało mi się mniej więcej to ogarnąć kilka rzeczy.
Nie ma ostrości cały czas.
Mniej więcej udało mi się zmieścić te rzeczy, bo kilka bluz po prostu wróci do domu, ale tak to sobie ułożyłam. Tutaj są po prostu swetry i bluzy i tutaj takie cieńsze, tam są spodnie i torebki. Ja sobie dałam t-shirty, jakieś tam inne bluzki i tam takie ubrania właśnie domowe, no i tam na dole bielizna. I teraz właśnie chyba mój ulubiony element pokoju, który właśnie bardzo zawsze chciałam mieć, to toaletka. Właśnie zamówiłam sobie takie lustro, to w ogóle za dwie stówy było, więc moim zdaniem wcale nie jest tak dużo, bo można zmienić w nim odcienie światła i jeszcze moc. Można je rozjaśnić albo przyciemnić. No i tu mam pędzel, to ten antyperspirant, perfumy. No i tu mniej więcej sobie też ułożyłam te kosmetyki w środku. Na razie jest tak, jakoś nie jest nie wiadomo jak super ułożone, ale po prostu tak mniej więcej kategoriami. I tu jeszcze mam właśnie taką pufę i tam w środku też są jakieś różne rzeczy, więc można sobie schować. Okej, chwila przerwy, bo rozładowała się kamera. Ale tak, przejdziemy do łóżka. To jeszcze jest taka lampka nocna, podejdź tutaj operatorze. E, bo właśnie tu sobie już zrobiłam, <laughs> zrobiłam sobie już kolację. Ale no mam tutaj książkę i tu kupiłam sobie taką bardzo ładną lampkę takiego grzybka, on jest normalnie niebieski. Wam kiedyś pokażę, jak będzie jasno. I tu właśnie sobie ustawiłam na parapecie wszystkie moje świeczki, jakie mam. I dałam tak ładnie lampeczki i właśnie jak jest ciemno, no to jest właśnie tak cozy i przytulnie. I tu jeszcze mam właśnie trochę miejsca od łóżka, że nawet mogę sobie przy tym parapecie jeść. No i tutaj mam w sumie tą samą lampę i biurko, co miałam w pokoju. I właśnie, co jeszcze nie widzieliście, to jest ten monitor, który sobie kupiłam. To jest taki monitor, który jakby działa jak telewizor. Można tu sobie też podpiąć klawiaturę i myszkę, ale to wygląda jak monitor, do tego jest tylko taki pilocik. Ja włączyłam sobie Gilmore Girls, ale mam właśnie takie nowe krzesło z Ikei, jest bardzo wygodne, więc jak ktoś szuka, to też polecam. Widzicie, jak są jakieś dodateczki, tu jest ta lampa, co ostatnio też wam pokazywałam, że kupiłam. No i No i tak, i to jest mój pokój i, i bardzo mi się podoba. No i to tyle. I jutro się widzimy, w sensie ja się z wami widzę, bo będę nagrywała vloga z pierwszego dnia studiów i takich początków studiów, więc, więc to będzie w osobnym, osobnym vlogu, jakby ktoś się zastanawiał. No i, i tyle. I zaczynamy nowy etap i... No i pa! Pa, kochani!